Survival to sztuka przetrwania w sytuacji ekstremalnej, umiejętność radzenia sobie w obliczu nagłego niebezpieczeństwa, które może pojawić się wszędzie. Ten film może ci się przydać bardziej niż umiejętność rozpalania ognia.
Gdy wybieramy się w podróż, nie zdajemy sobie sprawy z tego, że coś może się stać.
Im mniej myślimy o tym, że jesteśmy w jakimś niebezpieczeństwie, tym tak naprawdę bardziej jesteśmy zagrożeni. Większość z nas nie zdaje sobie sprawy, nie jest świadomym tego, że, że może być czyimś celem.
Planując podróż, należy pamiętać o pierwszej podstawowej zasadzie, to jest, aby pakować się samemu. Jednym z pierwszych pytań, jakie usłyszymy na, podczas kontroli bezpieczeństwa bagażu, będzie to o to, czy ten bagaż jest nasz i czy sami się pakowaliśmy. Czyli wszystkie przedmioty, które tam są, bierzemy za nie odpowiedzialność. Jesteśmy pewni, co tam jest w tym bagażu. Należy też pamiętać o tym, żeby nie brać od innych osób przedmiotów do przewiezienia, bo na przykład kolega bardzo nas poprosił o przewiezienie czegoś dla swojej siostry. Czy materiał wybuchowy, czy narkotyki możemy dowolnie formować w dowolne kształty, w dowolne kolory. Może to być figurka ozdobna jakiegoś zwierzątka odlana z zupełnie innego materiału niż nam się wydaje.
Proszę o uwagę. Pasażerowie są proszeni o niepozostawianie bagażu bez opieki.
Przedmiotami, których nie możemy zabrać do bagażu podręcznego, są na przykład pistolety, zabawki, płyny powyżej stu mililitrów. Nie są to tylko napoje i perfumy, ale również są to przedmioty o trochę innej konsystencji, na przykład pasta do zębów, żel do włosów.
Byłam bardzo zdziwiona, że nie można wnosić płynów, na przykład zwykłej wody.
Wzięło się to stąd, iż materiały wybuchowe mogą być pod różną postacią. Mogą być to żele, emulsje, płyny.
Dziękuję, to wszystko.
Takim przedmiotem może być również pilniczek do paznokci, druty takie do robienia sweterków, noże, nożyczki, zapalniczki powyżej jednej sztuki, przedmioty zawierające ostrza.
No spotkałem się już z tym nieraz, że właśnie zostały zarekwirowane sprzęty. Też mi się zdarzyło przez, czasami zapomnieć o tym. Zapomniałem o nim całkowicie. Miałem go schować, ale z głowy mi wyleciało.
Dobrze, nie może pan tego przewieźć, bo jest to narzędzie zabronione.
No rozumiem. Nie no.
Kontrole są raczej, tak jak widziałam i czego doświadczyłam, porządne. Chociaż wiedziałam, że nie mam nic zabronionego, nie chcę nikogo zabić, nie chcę, nie chcę nic przewieźć nielegalnego, to i tak bałam się, że jednak coś tam znajdą, coś, coś wynajdą.
Należy pamiętać o celu tej kontroli bezpieczeństwa. Ma być tak, żeby nikt nie wykorzystał tego, co mamy w bagażu, do zrobienia krzywdy nam czy komuś innemu.
Zapraszam pana tutaj do kontroli. Proszę rączki w bok.
Po zakończonej kontroli bezpieczeństwa podróżni udający się do krajów, które nie należą do strefy Schengen, muszą przejść odprawę graniczną przeprowadzoną przez funkcjonariuszy Straży Granicznej. Naszą podróż warto już przygotować w domu, tak żeby nie skończyła się ona na lotnisku. Bardzo ważną rzeczą jest sprawdzić przed wyjściem z domu, czy dokument uprawniający do przekraczania granicy jest ważny czasowo i czy należy do nas. Zdarza się tak, że osoba jest tak zaaferowana podróżą, iż po prostu bierze dokument nie swój, brata, siostry. Niestety Straż Graniczna na sto procent taki fakt stwierdzi i także będzie zmuszona przerwać podróż.
Gdy stałem w kolejce do sprawdzania paszportów i dokumentów osobistych, zauważyłem, że mój paszport jest nieważny. To mnie trochę zaskoczyło, bo byłem przekonany, że będzie ważny do końca tego roku, a okazało się, że pół roku już leży w szafce i nie można go użyć.
Niestety procedura jest taka, że musimy ten dokument zatrzymać. Zostanie pan skierowany na drugą linię celem dalszych czynności.
Dobrze. Gdyby to był prawdziwy lot, a nie szkolenie, nigdzie bym nie poleciał, po prostu bym został w Polsce.
Bardzo ważną rzeczą jest, żebyście wiedzieli, czy kraj, do którego podróżujecie, znajduje się w strefie Schengen, czy nie znajduje się w strefie Schengen. Jeżeli znajduje się w strefie Schengen, nie musicie wtedy przechodzić odprawy paszportowej wykonywanej przez funkcjonariuszy Straży Granicznej. Pamiętajcie o tym, że nie wszystkie kraje znajdujące się w Unii Europejskiej znajdują się także w strefie Schengen. Przykładami takich krajów jest Wielka Brytania i Irlandia. Podróżując do tych krajów, musimy przejść odprawę paszportową.
Proszę o uwagę. Właściciel czerwonej walizki pozostawionej na hali głównej jest proszony o natychmiastowy kontakt z punktem informacji.
Poruszając się po lotnisku i jego okolicy, należy pamiętać o niepozostawianiu bagażu bez opieki. Widząc jakiś bagaż pozostawiony, należy reagować, należy to zgłosić.
No, zaskoczyło mnie to, że tak od razu szybka jest taka interwencja.
Każdy bagaż traktowany jest jako potencjalnie niebezpieczny. Dlatego zarządzana jest ewakuacja portu, wstrzymany jest ruch samolotów, czyli nikt nie przyleci, nikt nie odleci z tego portu. Tylko dlatego, że przez roztargnienie zostawiliśmy torbę, bo zaciekawiło nas ktoś coś w sklepie na przykład.
Podróżując samolotem nie możemy tam wykonywać pewnych czynności. Na przykład nie można palić papierosów. Kolejnym przykładem jest alkohol. Wiadomo, jak alkohol to i, to i różne pomysły, typu zgłoszenie komuś, że jest pozostawiony bagaż na pokładzie statku, czy jest gdzieś bomba. Może być potrzeba wylądowania na najbliższym lotnisku, sprawdzenia całego statku powietrznego, a to są koszty, które możemy spłacać przez dwadzieścia trzydzieści lat.